Telefon zaufania, słucham.
Dobry.
Dzień dobry.
Chyba mam taki problem. Jestem uzalezniony od gry.
Tak? Mhm. Jaka to gra?
No. Tibia.
Mhm. O czym ta gra jest?
O zabijaniu. Przemocy.
Mhm.
Chodzisz, wbijasz level. Ja gram sobie sorkiem. To chodzę, nawalam z takich czarów. Jak SD wezmę backpack SD, to po prostu mogę iść na cały dzień huncić. Nieważne, hydry, meduzy, wszystko jak leci po kolei. Tak wciąga, że po prostu uff.
Mhm. <laughs> Ale to tam mówi, że jesteś uzalezniony, tak? Ale z drugiej strony podoba się, kręci.
No, no jak nie, jak tak.
No właśnie.
Grałoby się.
A jakieś inne zajęcia?
No to nie za bardzo.
Nie za bardzo. A szkoła, praca?
Oj tam, do szkoły to nie chodzę, bo trzeba expić. Jak nie expię, to tam mało osiągnę w tej grze. Muszę grać.
Mhm. No tak.
No. Na przykład dzisiaj sobie poszedłem, powiedzmy, wstałem o 6.
A tak.
No.
Mhm. I co, podoba się cały czas, mimo wszystko, tak?
No.
Trochę dokucza, że czas zajmuje.
No.
A nie próbowałeś jakichś innych zajęć ewentualnie, żeby trochę sobie odpocząć, nawet oczy, żeby trochę odpoczęły?
A po co?
A po co? <laughs> Później wzrok się zepsuje.
Nic się nie zepsuje. Przynajmniej leveli się powbija trochę.
Nie szkoda.
I tyle.
Mhm. A tak, to co tam jeszcze słychać? Cały czas ta gra i gra.
No nic, no to mówię dzisiaj. 9 godzin poszedłem sobie na hunta. Gdzie tam, kurde? Na poi poszedłem huncić. To po prostu jeszcze bym drugie 9 sobie pohuncił tam. Ale już nie mam kasy na poty, SD ani takie tam rzeczy.
To są płatne gry, tak?
No i jak nie, jak tak.
Mhm. Pomyślałam, że może gdzieś tam na komputerze, a to jakieś takie już.
No tak to... Tak to nie ma co, to trzeba w płatne grać. Tibia to jest taka gra właśnie.
Mhm.
Ale to trzeba paka kupić sobie.
A co?
Paka trzeba sobie kupić.
Mhm.
No to sobie kupiłem na rok paka. No bo to podszedłem do sobie tak z portfelu. Tutaj to sobie wyciągnąłem 200 zł. Nie będę już mówił od kogo. I sobie kupiłem.
Mhm.
W końcu jak fundują za darmo, to się kupuje, nie?
No to fundują, czy się kupuje?
No to jest, no to muszę pierw sobie wyciągnąć na przykład. Idę, wyciągam sobie mamie z portfela i po sprawie.
Mhm. A mama co na to? Na pewno się zorientuje.
A to skąd ma wiedzieć? Nie wie.
No jak nie? Bo to dużo pieniędzy.
A jak ktoś mówi, to ja mówię, słuchaj matka, krzesło po lewej stronie, w razie czego tibie krzesłem obronię i po sprawie.
Mhm.
No.
No tak.
No, to co?
I co, długo to już trwa?
No, długo, z 4 lata. W końcu 400 level plus się nie wbił sam.
Mhm. Ale z jednej strony tak dzwonisz.
A to trzeba grać, to jest około, kurde, trzeba z 12 godzin dziennie, jak nic, żeby takie osiągnąć coś jak ja.
Mhm.
To nie są łatwe rzeczy.
Ale to w takim razie jakieś pieniądze z tego też chyba są, skoro masz już taki wysoki level.
No to profit to nieraz mam, jak sobie pójdę tam, na przykład na, powiedzmy pójdę na hydry sobie SD-ków kupię, pójdę na hydry, to tam jakiś profit mam parę CC, nie?
Mhm.
No a za to sobie kupię potiony, takie tam rzeczy. Ostatnio sobie kupiłem Assassin Addona full za 300 CC.
Mhm. A mnie to ciekawi w takim razie, czy ci to tak do końca nie dokucza. No bo jednak tyle czasu, tyle godzin, przez te 4 lata poświęciłeś naprawdę dużo, dużo swojego czasu, uwagi i energii.
To jest nic. Inni grają po 16 lat już w to. Też kiedyś taki chcę być. Osiągnąć to co oni.
Mhm. No to widzisz, jak ci się podoba tak naprawdę i chcesz to osiągać dalej, <clears throat> no to nie wiem, jaki tutaj widzisz problem, czy nie ma problemu tak naprawdę.
No i no jakiś chyba jest, nie? No bo nie wiem. To ja nie wiem, przyszłem po jakąś poradę, no nie wiem, jakiegoś może jakiś bota byście doradzili czy coś, żebym tyle nie grał, nie? Jakiś dobry, tylko żebym od razu nie został zbanowany. Bo wtedy to bym nie wiem, co zrobił.
<laughs> Widzisz, nawet twój język jest już taki prosto z gry. <laughs>
No to jest tak zwany tibijski.
No.
Po tibijsku wszędzie można się dogadać. Ktoś coś mówi, mówisz fuck you noob. I tyle. Le ave or dead.
<laughs>
I wszyscy uciekają ci z expa.
Mhm. No to nieźle, bo już i takie słownictwo masz takie bardzo szerokie, jeśli chodzi o te gry.
No. No jestem.
Bo ja na przykład tak jak nie gram, to nawet powiem szczerze, że nie znam wielu takich pojęć. Z jednej strony to ciekawa sprawa, bo to takie no
No ale to takie coś to trzeba się uczyć przez parę lat, żeby osiągnąć taki poziom jak ja.
na pewno.
To nie są łatwe rzeczy.
Mhm. A tak naprawdę, a może mogę się zapytać, ile masz lat?
No. A ile? 17, a jak?
17, no to młody chłopak jesteś. To miałeś ile? 13, jak zacząłeś sobie grać już.
No, a to już wcześniej to grałem w co innego. Ale to jak w to zacząłem grać, to nie ma dosyć. Nie ma przebacz. Tylko dzwonią, loguj się na postać, bo idziemy na hunta. I muszę, nieważne co robię, muszę wejść, zalogować się i iść grać.
Mhm.
No.
I co, wygrywasz, przegrywasz, jak to bywa z innymi?
No to nieraz jak mnie zabiją, to tam jestem zdenerwowany. To potrafię wziąć jakiegoś kija i wezmę na przykład sobie, powiedzmy co tam, klawiaturę nieraz.
Mhm.
No i na przykład siedzi ktoś koło mnie. Nieważne czy to matka, czy kto inny. Biorę klawiaturę i po plecach. Bo za to się mnie rozpraszali. Bo siedzieli, kurde. I spadnę, a co to?
Ale to może też ich ciekawi, może też im się podoba, chcą patrzeć.
A to jak chcą, to niech sobie założą swoje konto, swoją postać. A nie pasożyty będą grać na moim.
Ale wiesz, no ty już masz doświadczenie, ty już grasz, a to zacząć od początku, to wiesz, jak to. To tak naprawdę nie ma człowiek pojęcia, nie ma co oglądać na początku.
Ale oni... A co znobią mi postać i jak ja będę miał szacunek na serwerze? Żadnego. Gdzie mnie wezmą na hunty? Do gildii? Dedy będę miał? To ja muszę sam grać. To jest moje drugie życie.
Mhm.
Nie tyle poświęciłem na to czasu, żeby ktoś mi to nobił.
A powiedz mi, a myślałeś sobie tak w realnym swoim życiu, bo jesteś młody jeszcze tak naprawdę, 17 lat, jakaś szkoła, praca na przyszłość, rodzina.
No to ja to myślałem sobie, że w przyszłości to może założę jakąś tam szkołę tego, będę uczył jak grać, szybko levele wbijać, ekspowiska takie tam.
Mhm. I ma to przyszłość?
No ma. Tak nie ma jak ma. Tylko was te może być za prąd.
Mhm.
No.
No ale co, chciałbyś przestać w to grać, czy nie w takim razie? No bo mówisz, że ciągnąć.
No chciałbym, tak ja to tak powiem. Mogę grać, bo to mi tam nie zależy. 13-14 godzin to jest jeszcze mało jak gram. No ale to przydałoby się trochę mniej, na przykład jakiegoś bocika czy coś postawić. Tylko muszę dowiedzieć się, jaki jest dobry, żebym nie dostał od razu bana.
Mhm. A co to znaczy bana?
No zbanują mnie dziady z Tipsoftu i nie będę mógł grać. Usuną delete'a mi dadzą.
Mhm.
Co?
Że zablokują, tak?
Tak.
Mhm. A to mogą też tak zrobić.
No i wtedy co ja porobię? Co ja będę mógł robić? Nic już nie będę miał do robienia.
Zajmiesz się życiem. Swoim.
No to ja to... No to chyba to pielęgnuję swoją postać. Nie? Karmię, kupuję Dragon Hamy, takie tam.
Mhm. A co na to rodzice, mama, że tak długo spędzasz czas przy grach?
Co oni mają do gadania, że ja tak powiem. Tutaj ja rządzę. Ja mówię, gram i tyle.
Mhm.
Mam questa, to muszę go wykonać. A jak się nie podoba, to mówię, mogę wstać, wziąć krzesło. No i cicho siedzi.
Mhm. Ale to wiesz, zapraszasz swoją mamę. Może być niespokojna w takim razie.
Nie, ja nie zastraszam, ja tu ustawiam. Ja tu rozdaję karty, jak to mówią.
Ale widzisz, chcesz mieć szacunek, jeśli chodzi o twoją postać w grze, a teraz nie wiem, czy masz szacunek na przykład do swojej mamy.
No ja to nie mam, bo to ja się nauczyłem tak. Ktoś ci przychodzi na respa, piszesz raz, leave or dead. Nie posłucha się, zaciskasz pięść, włączasz PK i po typku. No to tutaj tak samo jest. Ktoś przychodzi, raz mówisz, nie dociera, wstajesz i do rękoczynu dochodzi.
Mhm. Niepotrzebnie chyba, co?
Potrzebnie, potrzebnie. Bo jak to bym nie miał szacunku.
Wiesz, mi się wydaje, że można osiągnąć szacunek również tutaj w inny sposób, nie tylko pokazywać swoją siłę i wyższość taką fizyczną.
Trzeba, tego mnie nauczyła Tibia.
Zresztą zwykle mężczyzna ma przewagę fizycznie nad kobietą, tak?
No i o to chodzi. Wtedy tylko biorę krzesło. Raz to jak po nocy to taki siniak był, jak sieknąłem. A wtedy to sobie mogłem, o już miałem, przez tydzień mogłem grać sobie, to nieraz to grałem chyba najwięcej, ile temu, z tydzień 26 godzin.
No to bardzo długo. Nie chciało ci się spać, jeść, pić, nie wiem.
No to jadłem. W międzyczasie jak grałem. Na przykład czekałem, aż przyjdzie bloker albo coś. To sobie wtedy brałem jakąś kanapkę czy coś. A spać to tam. Ważne, żeby level był. O, tak ja powiem.
Mhm.
No. No i tak jakoś się wbija levele. Powolutku, powolutku, aż osiągnie się ten 500 wymarzony, upragniony level. A wtedy to...
A który masz teraz?
Ja teraz 436. Duży nie?
Mhm. No to jeszcze trochę. To ile jeszcze musisz pograć, żeby do 500?
Duży nie? No trochę jeszcze trzeba pograć. To zależy, ile będę grał, bo jak będę grał powiedzmy tak mało, trochę po 8 godzin, to długo, ale jak sobie tak średnio po 10, to nie jest wcale dużo, to szybko nawet pójdzie.
Mhm. A w domu jesteś tylko z mamą?
No i nie, wszyscy są.
Kto jeszcze? Tata?
No jest, no.
Rodzeństwo?
No są.
Mhm. I też rozpraszają?
No to ja z nimi chodzę na hunty. Na hunty z nimi chodzę. Mamy sobie tutaj ile? 6 komputerów, bo 6 nas jest. I wszyscy. Sork, Druid, Knight, Paladin. Jakoś leci. Lecimy sobie, wstajemy, ustawiamy budzik powiedzmy 4 rano, kiedy nie ma nobów, idziemy na exp. No i 16 godzin do 20 to nie jest wcale tak dużo pograć.
No tak. No, dla mnie to kosmos. <laughs> Jakbym godzinę grała, to chyba bym już się zmęczyła i oczy i w ogóle.
Co to 5 godzin to jest rozgrzewka przed expem, żeby zrefleksować na przykład hotkeya Exurevita albo takie tam. To muszę sobie poćwiczyć 4 godzinki i wtedy mogę iść na jakiegoś poważniejszego hunta.
Mhm.
No.
A te hunty to co to jest?
Oto,
Jakieś akcje?
no to idzie sobie, powiedzmy, ja idę sorkiem, kolega idzie sobie druidem, i jeden idzie, następny idzie sobie knightem, on bloci, ten go siocha, a ja nawalam, ile wlezie. A to exp leci, o materdela.
Mhm.
Mówię.
Mhm. A powiedz mi, jak sobie teraz tak do nas tutaj zadzwoniłeś, do mnie, do telefonu zaufania, to co sobie myślałeś?
Się tak?
Co byś chciał tak naprawdę usłyszeć?
No nie wiem, tak ograniczyć do 12 godzin dziennie grę. To było już dobrze nawet.
Mhm. Wiesz, ja ci powiem, mnie się wydaje, że no rzeczywiście, tak jak sam powiedziałeś, to jest już uzależnienie, tak?
A oj tam uzależnienie.
Jesteś młodym chłopakiem i przed tobą jeszcze jest całe życie tak naprawdę i te gry, no dobra, można pograć 2-3 godziny dziennie, ale ile czas tracisz, ile na podwórku nawet fajnych rzeczy się dzieje, ile można iść na basen, na po prostu nawet poruszać się trochę, nie siedzieć.
To jest za mało, za mało. Jaki tam basen, ja pływać nie umiem. Jeszcze bym się utopił, utopiłbym się i to.
No, ale to wiesz co, na basen jak się pójdzie, to można...
Kto by przejął moją postać w grze?
No, ale tam ratownik jest. Może się właśnie nauczysz, można inne rzeczy robić.
No ale trzeba wziąć pod uwagę, że mogę się utopić, a wtedy komu mam zostawić postać? Kto będzie grał dalej, wbijał mi levele? Nie ma nikogo.
Trudno, jak ciebie nie będzie, to już co z tej postaci? Ale widzisz, tak naprawdę
No ale to musi utrzymywać się szacunek w grze. Respekt tak zwany.
wiesz, myślę, że to nie jest najważniejsze w tym momencie w twoim życiu. To powinno być troszeczkę inne rzeczy ważne, no tak mi się wydaje.
Jest jedna zasada Tibijczyka. Trzeba grać ile sił w komputerze.
Mhm. A komputer ci się nie popsuł jeszcze od tego grania tyle godzin?
Nie popsuł mi się. Ja parę razy tam, chyba dwa razy bodajże wymieniałem monitor. Ale co jak mnie zabili? To ze złości po prostu. Sama ręka poszła na monitor. I trzeba nowy było kupować. Klawiatura to parę razy o plecy mamy się rozbiła. A to też tam.
Szkoda mi mamy.
Co tam szkoda?
No, widzisz, chcesz szacunku, no to szanuj.
No to mnie mają szanować. Nie ja.
A czemu ty nie? Ty nie? Dlaczego? Myślisz, że nie musisz szanować innych?
Bo to ja tu jestem, największy level mam. To ja tutaj rządzę.
Ty masz level w komputerze, a mama dała ci życie.
Oj tam, życie, życie. Ja to muszę sobie blesy kupować. I wtedy mi mało spada życia. Levelu mało, wszystkiego. EQ nie tracę, co najważniejsze, o. Bo tak to by mi softy spadły, to nie wiem, co bym zrobił. Bym chyba tutaj komputer rozwalił.
Mhm.
No widzisz.
A jeszcze jakby mnie zhakowali, to już jest koniec świata. Koniec świata. Tragedia by była.
I co, dzisiaj też będziesz grał? Grałeś już?
No mówię, o 6 wstałem sobie, poszedłem na hunta, 9 godzin grałem. Teraz sobie zrobiłem taką przerwę.
Mhm. A masz czas na jedzenie?
No i jem w międzyczasie.
Mhm. I co, kto ci przygotuje jedzenie? Mama?
No a jak nie, jak tak?
No widzisz, powinieneś mamę po rękach całować.
A jeszcze czego?
No, no tak.
Od razu odbyt lizać, nie?
No to już wiesz, bez przesady. Bez przesady, ale wiesz, myślę, że szacunek i trochę spokoju tej mamie to się należy. Widzisz, mama pewnie pracuje, co?
Moment. No nie, nie, nie. Tam trochę. Prostytuuje się, ale to tam mały problem.
Mhm.
Przynajmniej jest kasa na paka, tak powiem.
No a tata w domu, a mama wykonuje taki zawód?
No tata to Alfonsem jest to co? Rodzinny ten. Rodzinna firma, jak to mówią.
Mhm. No coś mi się wierzyć nie chce, ale okej. No, jak tam uważasz?
Widzę tutaj niepomocni jesteście.
No czemu?
No bo nie wierzycie. Od razu człowiek traci wiarę w siebie i dzisiaj będę słabiej ekspił tylko.
Ja nie mówię, że nie wierzę.
Wbiję pewnie z 5% mniej przez to.
No nie, chyba.
Jestem zdenerwowany. Zaraz coś rozwalę. Kurde, już. Poszło. Zrzucę to jeszcze. Gówno jedno. Mi leży na biurku. No już. Jestem. Halo.
No. Co tam rozwalasz?
Nic, kurde, zeszyt mnie zdenerwował, to go podarłem.
Mhm. Zeszyt cię wkurzył, mówisz?
No. I kurde, będę słabo ekspił.
Mhm.
Już straciłem pas do ekspił.
Musisz odpocząć, przejść się troszeczkę, spacer, odsapnąć chwilę.
Nie, nie ma odpoczynku. Nie ma odpoczynku.
Dzisiaj jeszcze jest super pogoda, bo wczoraj tam w miarę, ale
Na spacer to ja idę wtedy, kiedy idę sobie na pocztę zapłacić za paka. To wtedy ewentualnie mogę wyjść na dwór. Tak to nie ma innej opcji.
kiedy możesz wyjść?
No jak idę na pocztę za paka zapłacić? Premium account wtedy...
Aha.
O, wtedy jakie dzieci się dzieją, jak mam paka. Pływam po takich miastach różnych. Potwory takie dobre zabijam.
Mhm. To co więcej punktów wtedy masz, tak?
Jakie punkty? Levele.
A to kolejne levele już są nawet. To nie tylko...
Levele szybciej lecą, lepsze potworki, lepsze ekspowiska. Takie rzeczy.
Mhm. No widzisz.
No.
No, a co, masz jakiś kumpli, co grają też?
Outfita sobie jakiegoś mogę zarzucić, outfita.
No i jakoś tak.
Mhm.
No.
No to dużo czasu poświęcasz na te gry.
Tak tam, to jest jeszcze mało.
A wychodzisz gdzieś na przykład sobie z kolegami, z jakimiś koleżankami,
Takiego na... No chodzę, mówię, na hunty tam jakieś, wary, questy, się chodzi.
a na podwórko gdzieś, no nie wiem, do pubu.
A to takich to ja nie mam.
Czemu? Też fajnie.
No ja tylko TV mam i mi wystarczy.
Mhm. Na pewno wystarczy.
No. Tutaj to sobie z nimi mogę na hunta wyjść, poekspić, a tak to co? Bym wyszedł i tylko myślał, kurde, wrócić muszę, wbić ten level. Szybko. Tylko kurde, żeby mnie nie wyprzedził ten dziad, bo jak mnie wyprzedzi, to go spekuję.
No ale zobacz, zadzwoniłeś, powiedziałeś, że chciałbyś ograniczyć trochę to granie. Także wydaje mi się, że może tutaj warto spróbować, nawet zgłosić się, nie wiem, do jakiegoś specjalisty, porozmawiać sobie, tak?
No.
Czy się tak mocno ci to.
Dobra. Tutaj mi kolega napisał SMS-a, żebym już wbijał, bo zaraz idziemy na poi.
Mhm.
To muszę kończyć, kurde.
No okej, to graj, <laughs> jak uważasz.
No jak nie, jak tak. Dobra.
W razie czego to pamiętaj, że zawsze możesz zadzwonić i możesz też się zgłosić ewentualnie.
No, zadzwonię jeszcze. To zadzwonię potem jeszcze tak gdzieś. Ja wiem, o 17 powiem, jak hunt minął.
Dobra, okej.
Dobra, nara.
No, na razie.
Jak to mówią w Tibi, leave or dead nob.
<laughs> Dobra. No to do usłyszenia.